Witam Państwa serdecznie. Nagrywamy dzisiaj Minecrafta. Mój nick to 2 Alinus22 i
Amelia2005.
widzimy dzisiaj.
Jak Steve sobie lata. Ui!
Jeżeli chcecie, żeby on tak latał twój ludzik, musicie nacisnąć.
On nie latał. Trzyma nacisnąć spację, żeby w ogóle podskoczył.
No to tak będzie. Idź na event.
Tutaj nie ma eventów. To jest zwykły serwer i pokażę wam, o co w tym chodzi. Wow, mapka mi się nie załadowała.
Amelka 2005 pokaże wam, o co w tym chodzi.
Nie powtarzaj.
Dobrze.
Spadaj.
Drodzy Państwo, tutaj koło mnie,
Powiedz jej coś, bo złamie prawa autorskie.
drodzy Państwo, nasi kochani, proszę być cicho! Witam.
No. <laughs> O, do Blue dołączę. What? On szybki był. Widzieliście to dupka?
Tak.
Wow. A niebiescy! Yeah! To jest taki serwer, że możesz grać na takich rzeczach.
Na jaki?
Najlepiej... No, na takich gildiach, jakby tak powiem. Niebiescy i żółci to najlepsze drużyny. Czerwoni i już zieloni to słabiacy. Chcecie dać na innym serwerze?
Tak.
Poczekajcie chwilę.
Twoja mama.
O nie, Bieber już przychodzi. Goście już przychodzą, aż to musimy skończyć już zaraz te nagrywanie.
A Justin Bieber przyjdzie zaraz! A!
Ej, Justin Bieber!
Ej, jest bałagan! Zobaczcie!
No to posprzątaj!
Raz, dwa, trzy!
Justin Bieber!
Ej, aż się drzwi otworzyły!
Aaa! Magiczne drzwi! A, mój miecz!
Koniecznie sprzątnąć!
No szybko!
Judyta!
Myśleć.
Dobra. <laughs> Dzisiaj będzie taki krótki pokazowy odcinek.
Ale ciepło!
W którym pokażemy wam, że
Jak strach od siebie.
i warto wstawić lajka, żeby mieć następny ten.
O, fuck, ścięło mi się.
Jak macie Skype'a, to proszę, zapraszam was.
Nie!
Skype'a! O.
Jula, daj
Zapraszamy do kolejnych odcinków. Odcinki będą co tydzień lub co dwa. I fuck, ściął mi się Minecraft. Dobra, kończymy już.
Do widzenia!